Witamy. Przyjechaliśmy dzisiaj na wycieczkę do lasu. Zaraz Wam zrobię drugi filmik, żebyście zobaczyli, jaki zaczarowany dzisiaj jest las. Dzisiaj pokazywałam Wam, jaki mieliśmy wschód słońca i było słonecznie przez chwilę, no ale jak się wyszykowaliśmy, to już słońce zaszło i przyszła mgła. I dzisiaj mamy mgłę, ale mimo wszystko zdecydowaliśmy się, ponieważ nie pada deszcz wreszcie i w miarę sucho jest, więc stwierdziliśmy, że się wybierzemy troszeczkę na łono natury.
No właśnie, no mamy dzisiaj mgielną pogodę, no ale nie przeszkadza. Można sobie przejechać się po prostu, bo to trzeba wręcz, znaczy ja, przynajmniej ja muszę. <laughs> No wiele też, ale przynajmniej ja po prostu muszę.
No. Trzeba się ruszać, nie?
Ja muszę się ruszać niestety, znaczy niestety, no to nie jest taka sobie przyjemność, tylko to już jest, to już wchodzi w zakres ćwiczenia rehabilitacyjnego.
To już jest,
O, bliżej tak.
czyli wchodzi w powinność. <laughs> Wchodzi w powinność. No oczywiście to jest wszystko dla zdrowotności, nie tylko fizycznej, ale i psychicznej, żeby troszeczkę się odbić od tego wszystkiego, co tu się dzieje, bo to jest czas burzy i naporów, nie? No.
No nic, ale ja w filmie, jak to powiedziałem, znaczy w filmie, znaczy nagrałem się. Najciekawsze zawsze jest przed nami.
Zawsze przed nami. Okej. No dobra, to co? Tyle, nie?
To tyle, nara.
Zdrowionka. No, spójrzcie, jaki tajemniczy las. Powiem Wam szczerze, że zaskakująco ładnie. Mimo że jest taka mgła, <clears throat> wiadomo, że najpiękniejszy jest ład, ale ja chciałam osobiście sprawdzić, czy zimą, taką holenderską zimą typową, bo tutaj dzisiaj mamy 2 stopnie, odczuwalną w sumie, chyba tak, nie? Odczuwalna 2 stopnie.
Tak.
To chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało właśnie, <clears throat> jak będzie wyglądał ten las zimą, bo rzadko mam okazję się wybierać po prostu zimą do lasu. Się nie chce zawsze, nie? No.
No tak, trzeba, chociaż jest teraz jeszcze jesień, ale po prostu to już takie typowa holenderska jesień, gdzie praktycznie pewne warunki są już zimowe, bo w zimie będzie podobnie.
Tak, dokładnie, no. No to już jest w sumie, generalnie to ta zima zwykle się niczym nie różni. Tyle, że jest trochę mniej liści, no bo zimą już wszystkie liście spadną, a to mimo wszystko jeszcze jest końcówka listopada. No, także tak wygląda las, nasz las.
Któryśmy sobie upodobali. Zresztą nie mamy wyjścia, no bo tylko jego mamy tu w pobliżu, <laughs> że możemy przyjechać kilka kilometrów. No. Całkiem fajnie jest, słuchajcie, tajemniczo. Także to tyle.